Żabin Karniewski i pogoda kiepska. Jesteśmy w siedzibie Rolbratu. Witam Cię, Albercie.
Cześć, witam.
Co to za pogodę sprowadziłeś na te pokazy koszenia kukurydzy?
No chcielibyśmy, żeby była ładniejsza. Wyszła jak wyszła. Dobrze, że nie padało.
Mhm.
Trochę wiało, ale jakoś się udało to przetrwać.
No, ta, tam żawka była najgorsza z tym wiatrem.
Tak, tak. Ale najważniejsze, klienci dopisali. To było super, nie?
No, sporo tych klientów tutaj się pojawiło.
Sporo było osób. Plon był całkiem fajny.
No właśnie, skąd w ogóle tutaj wzięliście to pole? Bo ja wiem, że to nie jest wasze pole tutaj Rolbratu.
Przypadkowo tak wyszło, nie?
Przypadkowo, ale fajnie się to udało, że jest po drugiej stronie drogi.
Jeden z sąsiadów, tak, zaproponował, że możemy to zrobić u niego.
Mhm.
Super wyszło. Plon dopisał.
Udało się zaprosić klientów z szerszego tutaj jakby grona. To jest tak naprawdę tutaj z powiatu, z szerszego rejonu.
Tak, tak, tak.
Na jakie w ogóle areale wy tutaj działacie? Na jakiej powierzchni?
Generalnie bazujemy na trzech oddziałach. Jesteśmy tutaj w Żabinie Karniewskim w centrali głównej.
Mhm.
Można powiedzieć, że obsługujemy teren województwa mazowieckiego, a raczej jego północną część, czyli od Warszawy w górę.
Mhm.
A tutaj chcieliśmy ściągnąć właśnie tych klientów mniej więcej z około pięćdziesięciu kilometrów średnicy, nie?
To całkiem sporo generalnie do przejechania, taki dystans dla klienta, który ma jakieś tam bydło, no bo właśnie tutaj już rejony Podlasia i tak dalej, to już jest, mówi się, że kraina mlekiem płynąca.
Mhm.
Co to tak naprawdę jest?
Zgodzę się z takim stwierdzeniem.
Mhm.
Co prawda my jesteśmy jeszcze takimi, tutaj u nas gospodarstwa są troszkę jeszcze mieszane, ale im bardziej w kierunku na wschód, tym więcej mleka, nie?
Mhm.
To potwierdzę, potwierdzę to.
No właśnie, czyli ta kukurydza tutaj pojawia się u Was w rejonach na ziarno, czy to jest głównie kiszonka, to co zostanie, zostaje na ziarno skoszone?
To zależy trochę od roku.
Mhm.
Jak jest plon dobry, to zostaje więcej na ziarno. Jeśli jest rok trochę suchszy, to większość idzie jednak na kiszonki.
Mhm.
W tym roku jest dużo kukurydzy, dużo jest na ziarno zostawione.
Mhm.
Szkoda, że ta cena no, jest jaka jest.
No właśnie, czyli tutaj to nie jest jakiś tam problem regionalny, tylko ogólnopolski.
Fajnie by było, jakby była trochę wyższa.
U Was też ta cena niestety nie nastraja.
Niestety też nas to dotyka, no siłą rzeczy.
Mhm.
No ale
No i miałeś okazję dzisiaj popatrzeć sobie na te chińskie kombajny.
tak jest.
Zmierzajmy też do tego tematu, bo Rol-Brat sprzedajecie nie tylko ciągniki.
Tak jest. Tak. Zgadza się.
Zaczynamy też współpracę na tle kombajnów, chińskich kombajnów aupax.
Kombajn.
Jak ty się na to zaopatrujesz?
Ja ten kombajn widzę w zasadzie trzeci raz, można powiedzieć.
Mhm.
Pierwszy raz to było, pierwszy raz go widziałem w Chinach.
O, czyli to nie jest jakieś zaskoczenie. Mhm.
Co prawda go pomacałem tylko, zajrzałem tu i ówdzie. Ciężko było cokolwiek stwierdzić.
Mhm.
Ale potem przyjechał do Polski, wtedy widzieliśmy się w Tarnowie, nie?
Tak jest.
Oglądaliśmy go już bardziej tak na żywo, do, bardziej dogłębie, po pierwszych testach.
Już był tak naprawdę po, po pierwszych testach już był.
Fajnie, filmiki obejrzałem, wpadł w oko, robił robotę, nie?
Mhm. Mhm.
Jeszcze gadaliśmy, że on ma wydajność i tak dalej i to, co robi, robi.
Co tak jest. Aż sam byłeś w szoku, że ten, szczególnie ten kombajn rotorowy jest w stanie zrobić taką wydajność.
Zgadza się, tak, tak. Nie spodziewałem się, że taki, taka malutka pszczółeczka i będzie tak zasuwała w polu, nie?
Mhm.
To
A jak ci klienci, którzy dzisiaj tutaj dotarli, zaopatrywali się na te kombajny? Bo na początku tu na placu takie mieszane uczucia były.
mieszane, nie? Trochę się pod...
Pszczółeczki, malutkie pszczółeczki, nie?
Tak, tak, tak. Takie trochę krasnoludki przyjechały, nie?
A w polu wjechały?
Ale w polu każdy był w szoku, że naprawdę wystartowali, nie?
Mhm.
Wystartowali, no i robił robotę, nie?
Mhm. No i też klienci mieli okazję przejechać się w tych kombajnach. To nie tak, że przyjechali, popatrzyli i koniec.
Mhm.
Mieli okazję sobie pojeździć.
I też odczucia były pozytywne.
Myślisz, że Podlasie i tutaj właśnie ten wasz obszar to jest miejsce na te kombajny?
Ja uważam, że to jest, to jest, to jest maszyna dedykowana, można powiedzieć, pod, pod nasze tutaj gospodarstwa, czyli gospodarstwa takie mniejsze, średnie.
Jest rynek na, na takie maszyny? Mhm. Co to znaczy mniejsze bądź średnie gospodarstwo na waszym rejonie? To jest sto hektarów, sto pięćdziesiąt, dwieście, poniżej stu?
Nie, to jest do, do, do poniżej stu hektarów, nie?
Poniżej stu, czyli pięćdziesiąt do stu.
Ja obstawiam, ja obstawiam, że to jest takie gospodarstwo między czterdzieści a siedemdziesiąt hektarów.
Mhm.
To jest dla takiego gospodarstwa odpowiednia maszyna, nie?
Okej, no tym bardziej, że jest jakaś produkcja zwierzęca, no to trochę tego czasu też wymaga, wiadomo.
Dokładnie, dokładnie, zgadza się.
No właśnie, sprzedaż kombajnów wiąże się też z obsługą serwisową.
Na pewno.
Czy firma Rol-Brat będzie jakieś w ogóle tutaj podejmowała działania w tym, w tym temacie?
czterdzieści, prawie pięć lat na rynku.
Mhm. To dużo jak firma Korbanek.
To duże jak firma Korbanek.
Warto podkreślić.
Bardzo, bardzo, myślę, już doświadczony serwis.
Miałem okazję dzisiaj być na waszej hali serwisowej i tam widziałem sporo zieleni.
Tak, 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 tak.
Czyli serwisujecie tak naprawdę marki różne.
Ciągniki,
Bo i była czerwień, i była, była zieleń.
marki różne. Co prawda, no nasza historia była długo związana z John Deere'em i siłą rzeczy, no cały czas zielone maszyny u nas jeszcze są i myślę, że jeszcze dłuższy czas będą naprawiane.
Mhm.
E, ale nie boimy się wyzwań. Myślę, że ten kombajn e, aupax nie jest jakoś mocno skomplikowaną maszyną i na pewno sobie z nią poradzimy. Nie? Tak, że, e, tym bardziej, że mamy, można powiedzieć, w tej chwili około dwudziestu mechaników dedykowanych, także nie będzie to jakimś tam dużym wyzwaniem.
Mhm. To całkiem sporo. A jak wygląda ilość ludzi zatrudnianych przez firmę Rol-Brat?
Teraz w całej sieci, łącznie z oddziałami, to jest w granicach czterdziestu pięciu osób,
Może w całej sieci? Mhm. Czyli całkiem sporo.
czyli całkiem sporo.
A, mhm.
Bazujemy na, tak jak mówiłem na początku, łącznie trzech oddziałach tutaj z Centralo.
A te pozostałe dwa oddziały?
Jeden to jest Rzekuń koło Ostrołęki oraz Węgrów.
Mhm. I właśnie w Węgrowie pojawimy się jutro, niedaleko oddziału.
Jutro, tak jest.
Tam też będziemy robić pokazy chińskimi kombajnami.
Dokładnie.
Tak jest.
Myślisz, że tam te kombajny też zrobią takie show jak tutaj?
Myślę, że tak. Myślę, że też będzie,
To nie jest daleko odległo. To jest ile? sto, sto pięćdziesiąt kilometrów? Może nawet nie.
nawet nie będzie, nawet nie będzie.
sto dwadzieścia.
Pewnie ze sto dwadzieścia, tak, tak, tak.
Mhm. Cała logistyka to nie jest takie proste przedsięwzięcie, żeby się pojawić tak naprawdę z Tarnowa Podgórnego tutaj nad Warszawę.
Domyślam się, tak.
Jest, jest trochę tej logistyki, ale udało nam się, udało właśnie nam się przewieźć dwa kombajny.
Tym bardziej dwoma kombajnami.
Staramy się wszędzie jeździć tymi dwoma kombajnami, choć nie zawsze się to udaje. Myślisz, że który kombajn bardziej tutaj w waszym rejonie się sprawdzi? Rotorowy czy klawiszowy?
Myślę, że klawiszowy.
Klawiszowy.
Myślę, że klawiszowy.
Czyli jednak ta tradycja, ten standard, który się przyjął tutaj w Polsce.
Eee, na,
I na czym w sumie opierasz swoje te takie domniemanie?
mm, po pierwsze na opiniach klientów. Nawet dzisiaj yy, osoby, które były i oglądały te dwie maszyny, bardziej w oko mi wpadł jednak ten kombajn klawiszowy.
Mhm. Mhm. Okej, to ja miałem okazję właśnie rozmawiać tutaj z jednym z klientów i on już konkretnie pod ten kombajn rotorowy się tam zaopatrywał.
Akurat tak, trafił.
Mhm.
No okej.
Ale to zależy, jak się trafi. Ile rolników, tyle opinii tak naprawdę.
No. Tyle opinii, to prawda, zgadza się. Chociaż w kukurydzy rotor lepsze robił robotę, nie?
Mhm. No w sumie rotorowy kombajn został skonstruowany pod zbiory kukurydzy.
Czystsze, czystsze ziarko pod kukurydzę, dokładnie.
Jakie jeszcze tutaj uprawy w waszym rejonie, takie może bardziej nietradycyjne, a te specyficzne się tutaj pojawiają? To jest tylko pszenica, kukurydza, rzepak czy coś jeszcze?
Raczej tradycja.
A buraki?
No tak.
Jakie tutaj w ogóle ziemie u was w, w okolicy się znajdują?
Eee, to zależy z której strony.
Mhm.
Jeśli się będziemy bardziej w kierunku na Warszawę, będą te ziemie słabsze, ale bardziej na północ to będą już ziemie ściślejsze i lepsze.
Mhm. Czyli coraz mocniejsze. Ale to są klasy, tutaj mówisz, że słabsze to jest szósta, piąta, czy słabsze to jest trzecia, czwarta?
Coraz mocniejsze. No nie, słabsze to u nas będzie czwarta, piąta.
Mhm.
A lepsze, no to wiadomo, dwójka, trójka, nie?
Mhm. Mówiłeś, że na serwisie pracuje około dwudziestu mechaników. Tak naprawdę sporo jest ludzi. Czy oni mają cały czas takie zajęcie?
Cały czas. Brakuje nam osób.
Mhm.
Można powiedzieć
Czyli to nie jest tak, że ja teraz nie chcę tutaj powiedzieć zachodnie marki, ale wszystko się psuje. To nie jest tak, że coś jest, kosztuje kilka milionów i to się na pewno nie zepsuje.
wszystko. No niestety tak nie jest. Fajnie by było, każdy by tak chciał, ale niestety wszystko się psuje.
Mhm.
W sezonie jakby u nas było więcej, około dziesięciu mechaników, też by mieli zajęcie, nie?
Czyli trzydziestu pięciu mechaników non-stop miałoby zajęcie.
Też by miało zajęcie. Tak.
A serwis prowadzicie tylko tutaj w Żabinie Karniewskim w centrali, czy w Węgrowie i w tym drugim punkcie też?
W Rzekuniu na początku był serwis, ale troszkę Rzekuń jest za blisko nas i ten jednak punkt serwisowy no nie do końca działa tak, jakbyśmy chcieli.
Mhm. Czyli tam tylko działa sprzedaż tak naprawdę.
Tak, natomiast w Węgrowie jest dedykowany mechanik, tak.
Mhm. A gdyby nasi klienci, nasi, nasi wspólni klienci chcieli do Was tutaj się odezwać, w jaki sposób można to zrobić? Skontaktować się przede wszystkim.
Najprościej telefonicznie.
Telefon wyświetla się w tym momencie na dole ekranu i to jest tak naprawdę sprzedaż części, sprzedaż maszyn i serwis.
Mhm. I serwis, tak jest.
Bo części tak naprawdę nie tylko do zachodnich, bo do tych naszych chińskich marek też.
Czyli od A do Z. Jak najbardziej, oczywiście. Full zestaw.
Dziękuję Ci bardzo za tą miłą pogadankę i do zobaczenia, mam nadzieję.
Bardzo dziękuję. Dzięki.
Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie szóstej rano, a shortsy od siedemnastej do dwudziestej drugiej.